Siemaneczko, w ósmej części Let's Play Dying Light. Oczywiście robimy dodatek e, w The Following. Em, czy tu jest wszystko dobrze, mam ogarnięte? Raczej tak. Troszeczkę sobie pograłem między odcinkami i wreszcie zniszczyłem pierwsze gniazdo. E, Ważne jest, żeby strefa była blisko, żebyśmy nie musieli po nocy gdzieś jakiś hektar biec do tego gniazda. E, Bombka i się tunel zawalił. E, Wrośnięte takie są kurde zombiaczki, które też trzeba tam rozwalić, ale najważniejsza była bombka w tym przypadku. Nie wiem, czy w każdym przypadku jest bomba, która to rozwala. To było pierwsze gniazdo. No, ym, całkiem nieźle się do tego przygotowałem. Pewnie jakieś na odcinku zrobimy. <laughs> E, Dużo uzbieraliśmy już do następnej rangi. E, Dobra, ale dzisiaj zajmiemy się mm, zajmiemy się listonoszem. Jesteśmy już pod miastem. A, jedna rzecz. Właśnie, punkcik mamy do zdobycia, do wydania, przepraszam. E, w odpowiedniej chwili zadaje obrażenia przy pierwszym uderzeniu. Wydłużony jest też czas taranowania. E, a to? Czekajcie, przeskok. No. Mm, ciekawe. Ciągle za, za, mam już tyle umiejętności wykupionych, że już <laughs> spora część jest zapomniana przeze mnie. Ym, dobra, ale tak, y, prawie sto metrów. Dobra, to ciśniemy. A, będzie, niech będzie ta maczeta, nasza nowa broń nie jest najlepsza. Świetnie. Jest imienna i chyba przez to nie mogłem jej ulepszyć za bardzo. To jest chyba ta maczeta, ta maczeta od tego bandyty. Dobra. Już nie ma tych płaczący, płaczących dzieci, to od razu jest yy, przyjemniej tutaj się przemieszczać. Parę skrzyneczek po drodze też zebrałem. Co tam jeszcze więcej robiłem? No coś tam porobiłem, nie? Dobra, czy tu od góry wejdziemy? Tak jest, dobra. To nie będzie nowa lokacja, tylko po prostu okej. Gdzie jest ten cholerny? Kurwa mać, nie widzę nigdzie. Notatka. Hmm, czekaj, czekaj, czekaj. O, dobra. Wyłącz go w cholerę. Bardzo byśmy nie chcieli, żeby się włączył. Dobra, teraz na spokojnie. Coś tutaj mogłem pominąć. Oczywiście, że tak. Takie pierdoły. E, czy te notatki były jakoś e, istotne? Czy tak niekoniecznie?
No jakieś listy. Hej braciszku, nie wiem czy słyszałeś, co tu się dzieje. Bla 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 bla. Takie tam inne pierdoły. E, Jack, nie wiem czy ten list kiedyś do ciebie dojdzie. No nie dojdzie, przykro mi bardzo. Mm, co mamy tu? Sznurki. E, klucz. Tu mamy kolejny list. Nie znam cię, nie wiem kim jesteś, ale tak mam już dość. Weź stąd wszystko co zechcesz i nikt... I tak nikt tego nie będzie dostarczać, prawda? Zostawiłem klucz na zaplecze na biurku. Znajdziesz tam cały spis inwentarza. Pewnie będzie przy, przyklejony do ściany albo coś. Jebać, to nigdy nie lubiłem tej roboty. W ogóle nie wiem, dlaczego mnie tu zatrudnili. Tak będzie lepiej. Koniec martwienia się o przyszłość. Koniec rozmyślań nad teraźniejszością. Poświęcę jeszcze kilka minut na wspomnienie paru rzeczy z dawnych dobrych czasów, a potem się zawijam. Powodzenia. Zostawiłem tu gdzieś linę na wypadek, jakby ktoś chciał do mnie <laughs> dołączyć. Z uwagi na liczne opóźnienia w dostarczaniu poczty, skargi naszych klientów, bla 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 bla. Czy coś tutaj jeszcze będzie ciekawego? Dobra, chyba możemy stąd iść. Nic tutaj więcej nie. No właśnie. Nieraz takie plany są skitrane, nie? Warto się dobrze rozglądać. Dobra, to jest okej, dobra, wychodzimy. Na razie jest cisza i spokój, na razie. Bo tak nie chce mi się wierzyć, że ta poczta nie jest yy, zamieszkała. O, tam już mamy klientów, dobra. Już, spokojnie. Już, już szukamy. Poszukaj paczki dla dziecka w sortowni. Nadawca piekarnia. Mm, raczej nie. Nadawca Techland, adresat Asikora. No to raczej też nie. Taśma zawsze się przyda. Nadawca Haran Nation Bank. Nope. Mam takie wrażenie, jakby troszkę dzisiaj delikatnie lagowało, albo mi się wydaje. Zamknij te drzwi, żeby nam tu nie przeszkadzały. Eee, Silas Motors, nope. Chyba że czegoś do, do...
A, bo to będzie dla naszego koleżki. Mm, bo to jest ten mechanik, nie? Nie, to jest ten chyba, co w ciężarówce sprzedaje? Kurwa, sam nie pamiętam. Eee... Nie, ale tam to... No nie, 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 tu nie ma sensu. To ta paczka musi być tu po prostu, tylko jeszcze jej nie znaleźliśmy, spokojnie. Dobra, pozbierajmy te pierdoły, żeby mnie nie denerwowały. O, tutaj coś mamy. Haran.
Nie tego szukam, a więc przesyłka nie dotarła.
No nie.
Może została już wydana listonoszowi.
Może. Dobra. Mm, czyli to nie koniec zadania. Spoczko. Mamy klucz. Mamy notatkę. Pocztowe. Cztery ko... Dobra.
To chyba wskazówka.
Co mi to dało? Poszukaj paczki w okolicy poczty. Dobra, tak też zrobimy. To jest zamknięte coś tam? Zobaczmy, może coś... Na pewno tam będzie jakiś przyjemniaczek. A, w ten sposób. O kurwa. Hmm. Dobra. Troszeczkę nie bardzo, znaczy... Nie bardzo, myślałem, że tylko ona przyjdzie. Ta maczeta, kurwa. Dobra, weźmy się, wysmarujmy tym, zanim nas tutaj zeżrą. Te ścierwa. <coughs> Przepraszam. Czy to będzie tutaj? Otwórzmy to. Eee, list, dostarcz list, nagroda, dobra. Tylko że no nie w tym momencie. Dostarcz list też weźmiemy sobie. Dobra. Tylko na razie mnie to nie interesuje, przepraszam. Ehm, tam gdzieś jest kolejna paczka. Poszukaj paczki w okolicy poczty. Aż tak daleko? Naprawdę? Kurczę. A czy ja tutaj nie miałem żadnej paczki oddać do tego gościa? Może to do, do mechaniora coś miałem tutaj oddać, bo coś było do Silasa, nie? Jakaś paka. No jest kawałek drogi, no ale do... Znaczy kawałek drogi, tam nie przesadzajmy. Dobra.
Wychodzimy z poczty. Zakładam, że w... Zresztą można było jeszcze... A, i poczekajcie, może się trochę za bardzo pośpieszyłem. Bo... Jak kurde, z buta wchodzi. Czy tutaj coś jest... No właśnie, w podziemiach tej poczty. Dzień dobry. Yy, tu mamy jakąś notatkę, jakąś kolejną notatkę, kolejną. Oj kurczę, jakbym to wszystko chciał dzisiaj mm, czytać, to nieciekawie by było. Notatka. Oh shit. Troszkę tych notatek jest, no. Nie ma co ukrywać. Dobra, tutaj nic. A tu pomieszczenie z paczkami. Kolejna notatka. Jakąś gazę sobie weźmiemy, nawet dwie. Są dość przydatne rzeczy. I kolejna. No tak, no w sumie gdzie jak nie na poczcie powinno być ich najwięcej, nie? Um, zacząłem się ganiać za Cindy. Um, no nie wiem, czy ci to wyszło na dobre. Kurna. Dobra, weź następną. Tak, żeby mi nie zalegał w ekwipunku. Co, co, co tam było? Do, kto, kto to? Początkowo myślałem, że strach to najgorsza rzecz, jaką mogę poczuć. Wizja tych po, poszarzałych, szczerniałych i zakrwawionych szczątków niegdyś żywiących ludzi, gdy tylko zamknę, zamknie się oczy. Odgłos wrzasków, bla bla bla. Dobra. Takie wypociny. Drogi Emirze? Emir z Nilfgaardu? Drogi święty Mikołaju. Dobra, tu mamy wszystko. Okej, to już pocztę możemy na dobre opuścić. Yy, wolałem się upewnić, to chyba na zewnątrz będzie wyjście, więc w sumie możemy sobie otworzyć. Yy, wolałem się upewnić, yy, czy czegoś tutaj nie zostawiam, nie? Istotnego. Wszystko jest git. Dobra, i spadamy do, do fury. Tam jest nasza fura. Mm. Auć. Dobra, biegnij po murze. To jest takie miasteczko, no z Haranem to nie ma w ogóle startu. Ta miejscówka.
No, takie miasteczko. Dobra, pytanie, czy dzisiaj zrobimy... Nie no, myślę, że damy radę ukończyć tą pocztę, no come on. To czy coś więcej zrobimy z tymi listami też?
Bracia, potrzebuję waszej pomocy!
Nie, tym razem.
Oni chcą zbezcześcić ołtarz! Pomóżcie mi szybko!
Wyzwania to sobie darujemy. Kurwa, no. Dawaj, dawaj gazu. Dobra, to jest... Um, wypadałoby tam wjechać jakoś. Więc musimy się troszkę cofnąć, bo to będzie tam na górze. Bo inaczej to tam nic nie zwojujemy, przynajmniej takie mam wrażenie. Na spokojnie, żebyśmy tu się nie rozpieprzyli zaraz. Tu jest ten latający zjeb, co taranuje wszystko, więc nie dziękuję. To, że to samo nie znika, jak wjedziemy w ten punkt. To by było całkiem wygodne. Te nasze oznaczenia na mapie. Oj! Kurwa, zostaw mój samochód. Zjebie. O Jezus, kurwa. Żebym zaparkował chyba w najgorszym możliwym e, miejscu. Naprawdę. O Jezu, tu widzę, że wszyscy po kolei będą szli do mnie. Dobra, pięknie. Daj mi spokój. Tu jest ta furgonetka. O, shit. To się zaraz tu zlecą chyba. Mędy. Dobra, co tu mamy? Zaginiona paczka dziecka. Mamy wreszcie tą paczuszkę. Coś tu jeszcze możemy wziąć? Nie? Dobra, możemy teraz e, zanieść tą paczkę z przyjemnością. Dostarcz list, dostarcz list. A, i tu te listy dostarczymy. Bardzo fajnie. No więc myślę, że zobaczymy się tam na miejscu, no. Jesteśmy na miejscu. Yy. Gdzie on? Dobra, no tak, tak, tak. Masz, trzymaj tą paczkę.
Ej, Jazir!
Mhm.
Mam prezent dla dzieciaka. Dostarczysz mu go?
Tak jest.
Ryzykowałeś życiem, żeby pocieszyć dzieciaka. Nie wiem co. Dziękuję.
Dobra. Nie ma problemu, naprawdę nie ma problemu. To jest paczuszka załatwiona, nie? No jeszcze te liściki oczywiście. Coś mogę tu z tobą więcej pogadać? Niekoniecznie. No, natomiast te listy, tak, sobie podostarczamy tutaj jak najbardziej. W listonosza się trochę zabawimy.
Ej, Polat! Znalazłem na poczcie list do ciebie.
O kurde, serio?
Mhm.
Dzięki. Ciekawe, co w nim jest.
Luzik.
Ej, głupio mi o to prosić, ale nie umiem czytać.
Uuu.
Zawsze czytała mi żona, ale już jej nie ma. Mógłbyś...
A, jasne, nie ma sprawy.
Spoko.
Zobaczmy. Na pewno chcesz, żebym to czytał, to prywatna korespondencja.
Tak, proszę.
Dobra, jak chcesz. <clears throat> Polat, ty jebany skurwysynu, nawet się nie waż umrzeć. Jeśli się dowiem, że zabiły cię zombie, będę cię prześladować w pierdolonych zaświatach. Trzymam cię za jaja. Kocham cię, Talo.
<laughs> Cholera, tęsknię za tym gościem.
Okej.
Nie łapię.
Talo, to mój brat. Całe miesiące go nie widziałem. Ciekawe, czy jeszcze żyje. Wielkie dzięki, że mi to przyniosłeś.
Dobra, <laughs> spoko. Ym, ale to nie koniec jeszcze listów. To jeszcze nie koniec. No dzisiaj ewidentnie fucha listonosza nam się trafiła. I, że tak powiem, domkniemy ten temacik.
Przepraszam, Sera? Znalazłem na poczcie przesyłkę do ciebie.
Mhm. Tak jest.
Naprawdę? To znaczy dziękuję, ale dlaczego przyniosłeś to aż tutaj?
Pomyślałem, że to mogło być ważne.
Ojej, przez chwilę poczułam się jakby... Jakby to wszystko wróciło do normy. Jakby ten koszmar nigdy się nie wydarzył. Dziękuję ci. Naprawdę.
Ech, proszę, spoko.
Nie ma sprawy. Trzymaj się.
Taka namiastka codzienności w takich czasach myślę, że jest na wagę złota. Przynajmniej ja bym tak chciał, nie?
A więc myślisz, że Erkana tam nie było, gdy to się stało?
Nie, nie sądzę.
Rozumiem, więc?
Nie znam go osobiście, ale przez te wszystkie lata dużo słyszałam. Erkan nie był specjalnie odważny już przed wybuchem epidemii.
Mhm.
Cóż, znalazłem go w piwnicy.
A to stara sprawa.
Myślisz, że ukrywał się tam przez cały czas?
Tego nie powiedziałam, ale to możliwe.
Cóż, naprawdę trudno w to uwierzyć.
W co trudno uwierzyć? Że ktoś nie chce zginąć w walce, w której nie miałby szans?
Że ktoś porzuciłby rodzinę, sw- swoich najbliższych w takiej sytuacji.
Nie wiem, Kyle. Chciałabym wiedzieć, co mam o tym myśleć. Ale nie wiem. Nie mam żadnego zdania.
Po części ją rozumiem.
Tylko, czy mógłbyś... Chciałabym teraz trochę pomyśleć. Sama.
Fajna dziewczyna. Z, z, na, na swój zwariowany sposób. E, jeszcze, a, jeszcze tam jakiś list jest, dobra.
O, Erkan, dobrze cię widzieć. Co z nią?
Jest już lepiej z nim?
Wciąż nie reaguje, ale chyba jej się poprawia.
No to super.
Ta, na to wygląda.
No.
A ty jak się trzymasz?
Ja... O, nawet nie zdążyłem ci podziękować. Przepraszam za tamto. Byłem w szoku.
Nie dziwię ci się.
Nie myślałem...
Dziękuję ci. Dziękuję za ratunek.
Ta, ostatnio bywało gorzej. Cieszę się, że mogłem pomóc.
Ach, chciałbym być taki jak ty, ale jestem już za stary na takie numery, co nie?
Hmm, czy ja wiem? <clears throat> Czy nie jesteś taki chyba turbo stary?
Teraz muszę się skupić na niej. Tylko ona mi została z mojego dawnego życia.
No i lepiej tego nie spierdziel, nie? Tak, tak swoją drogą. Yy, dobra, to jeszcze dostarczymy ostatni liścik. A, na skróty polecimy.
Ailem, to ty? Proszę, przyniosłem ci coś z poczty.
Żartujesz? To świetnie, o, o rany, jejku, ja...
Nie.
O ja pierdolę, przyniosłeś mi rachunek za prąd?
Ej, tylko bez takich, nie czytam cudzych listów, nie miałem pojęcia, co to takiego.
A, jebać to, przecież i tak go nie zapłacę.
<laughs> Okej, się wystraszyłem, że się trochę wkurzył. Dobra, czyli to mamy tutaj odhaczone, bardzo mnie to cieszy. I kurde, chyba ten odcinek to będzie na tyle, no. Yy, tak się zastanawiam, nie, tutaj to już nic więcej nie wyczarujemy. Ym, jakieś kolejne zadania to są tutaj. Zbadaj tajemnicze hałasy. Znajdź stwora kradnącego jedzenie. No, wciul daleko od nas. W sensie, kurwa, tutaj nie mam żadnych punktów zahacz- zahaczenia. Yy, muszę tutaj się pokręcić, jakieś strefy bezpieczne sobie porobić. No bo ten pieruński magazyn. Tylko to jest wszędzie daleko. Hmm. Dobra, tak jak mówiłem sekundkę temu, to będzie raczej na tyle w tym odcinku. Poprzednie odcinki były no troszkę dłuższe, to ten będzie troszkę krótszy. Czemu ten wykrzak, wy, wykrzaknik, <laughs> tak? Wykrzyknik ciągle tutaj jest. Mniejsza, w przyszłym odcinku, no jak będę miał trochę czasu, to sobie pogram.
Kolejny ciężki dzień, co?
Tak jest. To sobie trochę pogram i no bo spróbuję właśnie tu może jakąś, jakiś przyczółek zdobyć, bo tu mamy w zasadzie główne zadania, znaczy główne, wszystkie poboczne zadania są tutaj. Dobra, ale brakuje mi trochę szybkiej podróży między naszymi checkpointami, znaczy w zasadzie safe, safe house'ami, nie? Przydałoby się coś takiego, kurde, to by było tutaj wygodne w ciul. Dobra, nic, na dzisiaj to tyle, także wpadajcie do opisu pod filmem, trzymajcie się i na razie.